Szukasz swojej pierwszej klawiatury z sektora premium, która nie brzmi jak worek grzechotek? To jest klawiatura w minutę, a to jest Monsgeek M jeden V pięć. Budowa. Monsgeek to klasa premium. Zapomnij o plastiku. Mamy tutaj do czynienia z litym aluminium. A co w środku? W środku warstwy jak ogry, co sprawia, że pisanie na Monsgeeku jest absurdalnie wygodne. Nie podoba Ci się, jak klika? Żaden problem. Ta klawiatura ma hot swap. Wyrzucasz, wymieniasz, cieszysz się nowym dźwiękiem.
Pokrętło do zmiany głośności. Zatrzaski kulowe ułatwiające otwieranie. Gasket mount zapewniający perfekcyjną amortyzację oraz wytłumienie. Dwa tryby łączności bezprzewodowej. Podświetlenie L E D z możliwością konfigurowania.
Po trzecie, cena. Zgadza się, nie jest najtaniej, ale nikt nie mówił, że będzie tanio, ponieważ tu jest zrobione dobrze.